Mamy komplet i ruszyły. Oj, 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 ależ tam skręca Fugaz na prawo i lewo, ale już Amazonka postawiła prosto konia i on jest na froncie. Fugaz i The Kid Bobby B. The Kid Bobby B, Fugaz, oj, daleko za stawką Mala Czarna. Na przedostatniej pozycji Szarotka. Prowadzi The Kid Bobby B. The Kid Bobby B przy wewnętrznej Suwenir, ale na drugim miejscu jest Fugaz. The Kid Bobby B, Fugaz, Suwenir, Indian Galest, Muminek, Arkano, Mala Czarna i Szarotka. No, z niewielką przewagą, ale z przewagą prowadzi The Kid Bobby B. Na drugim miejscu Fugaz. O, już mocno wysyłany Suwenir. Na trzecie miejsce przesuwa się Arkano, największym kołem Indian Galest, Muminek. I na prostej próbuje uciec The Kid Bobby B. Przy od wewnętrznej atakuje go Arkano. Arkano, The Kid Bobby B oraz Fugaz. The Kid Bobby B, Fugaz, The Kid Bobby B, Fugaz. The Kid Bobby B atakowany przez Fugaza. The Kid Bobby B, Fugaz, The Kid Bobby B, The Kid Bobby B, Fugaz i w celowniku The Kid Bobby B, Fugaz, Arkano i Mala Czarna na miejscu czwartym.